Mierzymy także zaufanie klientów do naszej predykcji. To jest dla nas bardzo ważny wyznacznik, czy ta praca, którą wykonujemy tutaj, ma sens i jak jest postrzegana przez klientów. Trochę idziemy w kierunku takim, że sprzedawcy, którzy nie zechcą się dostosować właśnie do tych oczekiwań, no będzie im trudno budować swoją pozycję rynkową, czy nawet utrzymywać obecną pozycję. Przyznam szczerze, sama miałam kiedyś takie obawy, że no dobra, ale to czas dostawy, szybko i tyle osób nad tym samym tyle czasu pracuje.
Jakie rozwiązania i projekty biznesowe wdrażamy w Allegro? Jakich ekspertów, narzędzi i procesów potrzebujemy, aby te rezultaty osiągnąć? Cześć! To jest Allegro Podcast, a ja nazywam się Krzysztof Palfner i wspólnie z naszym zespołem porozmawiamy o tym, dlaczego dobrze tu być. W Allegro nieustannie dbamy o to, aby czas dostawy był jak najszybszy, a doświadczenia zakupowe klientów jak najlepsze. Niewątpliwie okres świąteczny jest szczególnym czasem wzmożonego ruchu na naszej platformie. Kiedy zaczynamy przygotowania? Jak dbamy o naszych klientów i sprzedających? Na te pytania i nie tylko odpowie moja dzisiejsza gościni. Cześć, witam w kolejnym odcinku Allegro Podcast. Dzisiaj razem ze mną jest Izabela Pracoń. Cześć Iza.
Cześć.
Jeżeli mogę cię prosić, na początek gdybyś się przedstawiła, opowiedziała, na jakim stanowisku pracujesz, w jakim dziale.
Izabela Pracoń, jestem team managerem w zespole Delivery Time and Promise w Delivery Experience.
Dzięki piękne. No to teraz chciałbym cię dopytać, czym dokładnie się zajmujesz? Jaki jest cel twojego zespołu, nad czym ogólnie pracujecie? Rozwińmy to.
Pracujemy nad tym, żeby dostawy na Allegro były jak najszybsze i żeby były bardzo dobrze przewidywalne, bo klientom zależy na tym, żeby przesyłka do nich docierała szybko i żeby to był czas, który zobaczyli w momencie zakupu. To pomaga im też podjąć decyzję zakupową, jeśli wiedzą, że danego zamówienia mogą się spodziewać szybko. Więc to jest dla nas bardzo istotne, żeby też sprawdzalność tych naszych przewidywań była jak najwyższa, żeby budować to zaufanie klientów do tego, co tutaj pokazujemy i żeby zachęcać ich do kolejnych zakupów.
Czy są inne zespoły, które z wami współpracują? Jeżeli tak, to przy jakich zadaniach?
Zdecydowanie tak. Bardzo dużo współpracujemy z, można powiedzieć, z większością zespołów działów w Allegro. W ramach samego DEX-u, czyli Delivery Experience, współpracujemy przede wszystkim z zespołem Carrier Management, czyli współpracujemy razem z przewoźnikami. Zależy nam na tym, żeby przewoźnicy terminowo odbierali przesyłki i żeby je terminowo dostarczali. Współpracujemy również z MEX-em, czyli z Merchant Experience, nad tym, żeby edukować naszych sprzedawców, żeby wiedzieli, dlaczego szybka dostawa, szybka wysyłka są istotne. Razem budujemy programy dla sprzedawców, w którym też ten element szybkiej wysyłki dostawy jest uwzględniony. Pracujemy także z CEX-em, czyli z Customer Experience, nad tym, żeby monitorować problemy, które zgłaszają nam klienci i sprzedawcy i móc je zaadresować.
Ponadto pracujemy także z zespołem Trust and Safety nad poprawianiem jakości sprzedaży, czyli jednym z wskaźników jakości sprzedaży jest także szybka wysyłka i dostawa, gdzie stanowią także istotny element.
Okej, dzięki. Wspomniałaś, że chcemy pracować nad tym, żeby dostawy były jak najszybsze. No bo wiadomo, każdy chce otrzymać paczkę jak najszybciej, najlepiej od razu, tego samego dnia. I od pewnego czasu mamy też własną firmę kurierską, prawda? Jak to się przekłada na realizację tych celów?
Zdecydowanie Allegro One pomaga w realizacji naszych celów i stanowi tutaj istotny element szybkich dostaw, ponieważ jako jedyny przewoźnik na Allegro świadczy dostawę tego samego dnia, zarówno dostawę przesyłek w ramach dostawy kurierskiej, a także do automatów paczkowych, do punktów stacjonarnych. I ponadto Allegro One Courier dostarcza także paczki do klientów w sobotę, więc to też jest taki kolejny element, który sprawia, że te dostawy do klientów mogą dziać się szybciej.
No tu potwierdzam, bo rzeczywiście też już korzystałem z tej dostawy tego samego dnia, także rzeczywiście wiem, że to działa. Chciałem cię zapytać, czym jest predykcja? Jak pracujemy, żeby wynik był jak najlepszy, jeżeli chodzi o tą predykcję właśnie?
Predykcja dostawy to przewidywanie na bazie historycznych zachowań sprzedawców i przewoźników tego, kiedy dana przesyłka może do klienta dotrzeć. Monitorujemy dla każdego sprzedawcy, jak w poprzednich zamówieniach, jak szybko następowała jego wysyłka i kiedy te zamówienia były dostarczane przez przewoźników. Wykorzystujemy do tego różnego rodzaju algorytmy, między innymi silnik machine learningowy, który można powiedzieć nieustannie rozwijamy, żeby były coraz lepsze, żeby ta dokładność tych przewidywań była jak najlepsza.
Powiedz mi proszę, czy lokalizacja sklepu sprzedającego albo adres wysyłki ma jakiekolwiek znaczenie w tej kwestii?
Zdecydowanie tak. Jeżeli kupujący może zamówić przesyłkę do jednego z największych polskich miast, to może skorzystać z dostawy tego samego dnia z naszej usługi Allegro One Couriera, więc tutaj na pewno ta lokalizacja kupującego pomaga. Jeżeli chodzi o lokalizację sprzedającego, to pomaga lokalizacja, można powiedzieć, im bliżej centrum Polski, tym lepiej, ponieważ mniej więcej w centrum Polski są zlokalizowane sortownie przewoźników, co sprawia, że jeżeli dany sprzedawca ma swój magazyn dość blisko, to może liczyć na późniejsze godziny odbioru i na pewno to są lepsze godziny niż sprzedawcy zlokalizowani na obrzeżach Polski. A im późniejsze godziny odbioru, tym więcej de facto przesyłek sprzedawca może wysłać jeszcze tego samego dnia, czyli w późniejszych godzinach, nawet popołudniowych czy późnych godzinach wieczornych zaoferować dostawę następnego dnia dla swoich klientów.
Jak wiemy, szczególnym okresem w naszej pracy jest okres świąteczny. Czy organizacja pracy dla was w tym czasie różni się od reszty roku?
Zdecydowanie tak. Okres świąteczny to dla nas bardzo duże wyzwanie i tak naprawdę pracę nad nim rozpoczynamy z półrocznym, można powiedzieć, wyprzedzeniem. Ten wolumen, który otrzymujemy zamówień w okresie świątecznym, jest dużo wyższy, co wymaga odpowiedniego przygotowania i ze strony sprzedawców, i ze strony przewoźników i tak naprawdę dostosowanie naszych systemów do tego, czego możemy się spodziewać w tym roku, bo wiadomo, to na pewno nie będzie tak wszystko działało, jak działało w poprzednim roku, ponieważ i sprzedawcy się zmieniają, i asortyment się zmienia, i też różne funkcjonalności platformy się zmieniają, także tutaj mamy dużo pracy nad dostosowaniem tego, żeby tego zaufania klienta nie zawieść. I to zaufanie klienta tutaj jest w szczególności dla nas istotne, bo to jest taki okres wrażliwy, wiadomo, każdy chciałby otrzymać swój prezent na czas i nad tym staramy się pracować. W zeszłym roku, można powiedzieć, odnieśliśmy tutaj duży sukces, bo rzeczywiście spośród zamówień, dla których przewidzieliśmy, że dostawa nastąpi przed świętami, aż 99,8% zostało rzeczywiście dostarczonych przed świętami.
Dodamy sobie może, jakie konkretnie działania są podejmowane w okresie świątecznym?
Jeśli chodzi o te przygotowania do świąt, to przede wszystkim patrząc na to, żeby te dostawy były naprawdę na czas, można powiedzieć, zaostrzamy trochę nasze podejście do tego, kiedy dany sprzedawca może mieć jeszcze tą obietnicę dostawy przed świętami, względem tego, jakie zasady stosujemy na co dzień, żeby rzeczywiście, zwłaszcza w tych ostatnich dniach przed świętami, ten przewidywany czas dostawy przed świętami był dostępny tylko na ofertach sprzedawców naprawdę najlepszych, z najlepszym historycznie wynikiem, ale też w poprzednich dniach, którzy nie mają dużych opóźnień, gdzie naprawdę wierzymy, że te przesyłki do klientów mogą zostać dostarczone na czas.
Jakieś aspekty dodatkowe są brane pod uwagę, na przykład pogoda?
Tak, obserwujemy też prognozę pogody, żeby przygotować się na ewentualne opóźnienia, bo jeżeli widzimy, że nadchodzi na przykład oblodzenie lub jakieś duże opady śniegu, no to musimy się spodziewać, że dostawy przewoźników będą odrobinę opóźnione i możemy to uwzględnić odpowiednio wcześnie właśnie w przewidywanym czasie dostawy, żeby zapobiec opóźnieniom ze strony klientów.
Jeżeli by się okazało, że rzeczywiście z tą dostawą jest jakiś problem, że będzie dłużej niż zakładamy, jest jakaś informacja do klientów, jak to wygląda?
Zdecydowanie tak, zwłaszcza w tych ostatnich dniach koncentrujemy się na tym, żeby klienci nie byli zaskoczeni. Jeżeli już przewidujemy, że dana przesyłka może się opóźnić, to wysyłamy dodatkową informację do klienta, że z przykrością informujemy, że być może nastąpi tutaj opóźnienie, żeby było jeszcze ten moment na zamówienie może innego produktu i żeby ten prezent pod choinką się gdzieś tam znalazł.
Super. No właśnie, już jeżeli rozmawiamy o klientach, no i tutaj o ich zadowoleniu, w jaki sposób monitorujecie zachowania klientów?
Można powiedzieć, że monitorujemy zachowania klientów właściwie na całej ścieżce zakupowej. Śledzimy to, jakie oferty klienci oglądają, jak często je wyświetlają, jakie produkty są wkładane do koszyka, jakie produkty są finalnie przez klientów kupowane. Mierzymy też to, jak to się różni w poszczególnych dniach tygodnia, jak to się różni w godzinach w ciągu dnia. Mierzymy także zaufanie klientów do naszej predykcji. To jest dla nas bardzo ważny wyznacznik, czy ta praca, którą wykonujemy tutaj, ma sens i jak jest postrzegana przez klientów. I to zaufanie klientów na przestrzeni lat cały czas stopniowo rośnie i utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Obserwujemy także contact rate, czyli taki wskaźnik, który pokazuje nam, jak dużo klientów kontaktuje się bezpośrednio z Allegro, ale także z ze sprzedawcami i tutaj również dbamy o to, żeby ten wskaźnik malał. Jest to też takie dobre źródło dla nas informacji, gdzie są jakieś obszary, w których potrzebujemy wprowadzić jakieś usprawnienie, jeżeli ten contact rate jest właśnie zbyt wysoki w danym obszarze.
Wspomnieliśmy też troszeczkę do tej pory o edukacji sprzedających, że tym też się zajmujecie, także współpracą z kurierami. Czy możemy rozwinąć ten temat, a w zasadzie te dwa tematy?
Tak, to są dwa tematy, które są dla nas bardzo istotne. Edukacja sprzedających to jest, można powiedzieć, jeden z głównych priorytetów, jeżeli chodzi w ogóle o współpracę ze sprzedającymi. Sprzedających na Allegro mamy 130 tysięcy i są to sprzedawcy z bardzo różnych segmentów, bardzo różnej wielkości, zupełnie inaczej są zorganizowani, więc też ta komunikacja do nich musi być odpowiednio dostosowana jakby do ich możliwości, do ich rozumienia tematu, więc staramy się jakby to wszystko dostosować i budować tą świadomość tego, jakie korzyści daje szybka wysyłka i szybka dostawa. Trochę jesteśmy teraz w takim momencie, gdzie klienci mają coraz większe oczekiwania w tym zakresie i tak naprawdę dostawa dla klientów jest ok, dostawa, która się dzieje dzisiaj i dostawa, która się dzieje jutro. To jest taki aspekt, który potrzebujemy tak naprawdę, żeby każdy sprzedający miał tą świadomość, że właśnie tak szybka dostawa jest w tej chwili już właściwie można powiedzieć wymagana, oczekiwana przez klientów i trochę idziemy w kierunku takim, że sprzedawcy, którzy nie zechcą się dostosować właśnie do tych oczekiwań, no będzie im trudno budować swoją pozycję rynkową, czy nawet utrzymywać obecną pozycję. Sprawdziliśmy, że poprawa odsetka zamówień, które są wysyłane tego samego dnia, nawet o 1 punkt procentowy, przekłada się na wzrost wolumenu zamówień tego sprzedawcy od 5 do 20%. Jeśli chodzi o przewoźników, to tutaj też mamy pewne wyzwania. Na Allegro współpracujemy właściwie z kilkudziesięcioma przewoźnikami. Oczywiście tych największych liderów, można powiedzieć, jest kilku, którzy obsługują zdecydowaną większość zamówień. I istotne dla nas jest z punktu widzenia współpracy z przewoźnikami to, po pierwsze oczywiście, ile zamówień, które odbiorą danego dnia, jaki odsetek tych zamówień jest dostarczanych następnego dnia, no bo na tym bazują nasze predykcje. I drugi aspekt to współpracujemy razem z największymi przewoźnikami nad tym, żeby właśnie jak najwięcej zamówień mogło zostać odebranych tego samego dnia, co sprawia, że potrzebujemy ciągle, nieustannie właściwie przesuwać te godziny odbioru, które są dostępne dla merchantów. Czyli im późniejszy jest ten podjazd kuriera po paczki, tym lepiej, no bo merchant może więcej zamówień spakować i wysłać tego samego dnia.
Rozmawiając o wysyłce, o dostawie, no nie możemy tutaj nie powiedzieć o czeskim Allegro, Allegro 3. I tutaj jakie standardy dotyczące wysyłki dostaw chcemy przenieść na czeską platformę?
Tak naprawdę dążymy do tego samego, co w Polsce, czyli pierwszym wyznacznikiem dla nas jest skuteczność tych dostaw i to jest aspekt, na którym teraz w pierwszej kolejności pracujemy, czyli to, co pokazujemy klientom, kiedy będzie przesyłka, to właśnie wtedy ma się ta dostawa najpóźniej zadziać. I drugim aspektem, który stopniowo rozwijamy, jest ten też czas dostawy, bo zależy nam na tym, żeby te przesyłki z Polski do Czech były oczywiście jak najszybsze. Jeżeli chodzi o dostawę z Polski do Czech, to w tej chwili większość przesyłek dociera w ciągu 2 dni i podejmujemy dalsze kroki, żeby ten czas dostawy jeszcze skracać. A jeżeli chodzi o dostawy z Czech do Czech na lokalnym rynku, to tutaj oczywiście mamy dostawy następnego dnia.
Super. Chciałbym cię zapytać jeszcze o jakieś plany na przyszłość. Może jest jakiś projekt, którym chciałabyś się pochwalić teraz?
Najbliższa przyszłość to zdecydowanie święta i na tym się koncentrują nasze wszystkie siły, żeby zamówienia, które klienci zamawiają tuż przed świętami, zostały dostarczone rzeczywiście przed świętami. No i w tym roku dużym wyzwaniem będzie to, żeby zrobić to nie tylko dla polskich klientów, ale także dla czeskich klientów. Jeden raz możemy zrobić to pierwsze wrażenie, dlatego jest to dla nas bardzo istotne, żeby to było jak najlepsze wrażenie.
A proszę cię, powiedz, dla kogo jest praca w obszarze Delivery Experience? Jakie kompetencje powinien mieć idealny kandydat lub kandydatka, żeby spełnić się w roli specjalisty w waszym zespole?
Istotny dla nas jest otwarty umysł. Sporo pracujemy na liczbach, natomiast nie chodzi tutaj o, można powiedzieć, jakieś zaawansowane przeliczenia na Excelu. Bardziej mam na myśli rozumienie liczb, takie szybkie szacowanie, czy otrzymane wyniki mają sens, poruszanie się w liczbach, rozumienie zależności między nimi. Tak naprawdę nie ma dla nas znaczenia branża, w której dana osoba ma doświadczenie. Na pewno dodatkowym atutem jest doświadczenie w firmach konsultingowych, natomiast nie jest to wymagane doświadczenie, ale te umiejętności zdobyte w firmach konsultingowych na pewno przydają się w takiej codziennej pracy. Na pewno różnicą w naszej pracy i w pracy w firmach konsultanckich jest to, że zostajemy jakby z tymi wypracowanymi inicjatywami, wdrażamy je w życie i możemy jakby uwzględnić przy kolejnych inicjatywach jakby efekty tego, co zadziałało, co możemy poprawić i co możemy lepiej zrobić. I pomimo tego w sumie, że mogłoby się wydawać, że praca w obszarze, w którym mówimy tylko o czasie dostawy, to będzie, można powiedzieć, trochę nudna i ja przyznam szczerze, sama miałam kiedyś takie obawy, że no dobra, ale to czas dostawy szybko i tyle osób nad tym samym tyle czasu pracuje, to tak naprawdę okazuje się, że jest to trochę, można powiedzieć, studnia bez dna i cały czas mamy tutaj nowe pomysły i nowe rzeczy do realizacji. I mimo, że pracuję tutaj ponad 2 lata, to nadal jakby jestem tym zaskakiwana i nie mogę powiedzieć jeszcze, że zaczęłam się nudzić i że robimy ciągle to samo.
Dwa pytania jeszcze takie luźniejsze na koniec. Dlaczego dobrze tu być?
Myślę, że największą wartością dla mnie są ludzie. Zdecydowanie w Allegro, można powiedzieć, jest takie pozytywne środowisko. Każdemu się chce się pracować nad tymi zadaniami, które na co dzień robimy. Ludziom chce się rozwijać i gdzieś tam to wszystko da się wyczuć w takiej codziennej pracy, że nie tylko z jednej strony wszyscy dążymy do celów wyznaczonych, ale też jest takie, można powiedzieć, koleżeństwo i gdzieś tam taka współpraca wzajemna.
Okej. No i najdziwniejszy produkt, jaki kupiłaś na Allegro?
Najdziwniejszym produktem był gaz pieprzowy przypominający szminkę, który kupiłam dosłownie 2 dni przed Wigilią w zeszłym roku, będąc przedostatnim, chciałam być ostatnim, ale nie udało się, będąc przedostatnim klientem, który kupił produkt właśnie z obietnicą dostawy przed świętami, sprawdzając, czy jak kupię tak późno na ostatni moment, czy rzeczywiście to zostanie dostarczone i tak udało się, zostało dostarczone przed świętami.
Świetnie. A była okazja już użyć, czy na szczęście?
Na szczęście jeszcze nie, ale noszę w torebce.
Na szczęście. Dobrze. Iza, bardzo ci dziękuję za rozmowę, za szereg informacji ciekawych.
Dziękuję bardzo.
Moim i waszym gościem była dzisiaj Izabela Pracoń. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.
Dzięki.
To już wszystko na dziś. To był Allegro Podcast. Skoro zostaliście z nami do końca, to pewnie jesteście głodni, aby usłyszeć więcej. Sprawdźcie linki w opisie odcinka i śledźcie nasz podcast w ulubionej aplikacji, aby dowiedzieć się więcej o tym, dlaczego dobrze tu być. Pamiętajcie, że możecie nas usłyszeć co 2 tygodnie w czwartek.